Także będę Wam opowiadał o polskiej reprezentacji. Napastnik FC Barcelony cały czas dba o to, żeby być w niesamowitej formie. Znów chce strzelać gole, tak jak to było w zeszłym sezonie pod wodzą Flicka i w związku z tym nawet w wakacje nie odpoczywa. Mimo tego, że w Turcji jest teraz na wakacjach, to znajduje wolną chwilę, żeby trenować na siłowni razem z Anią Lewandowską. Roberta i Anię charakteryzuje to przede wszystkim, że są zdyscyplinowani, mają pewnego rodzaju rutynę, bo tak jak mówił Cristiano Ronaldo, są czasem takie dni, że nie chce się iść na siłownię, ale pomimo tego człowiek tak jakby motywuje się sam w sobie i potem jest zadowolony z wykonanego treningu. Ja sam tak mam nieraz, jak wybieram się na mój ulubiony gym, a też również jestem na wakacjach i pływam codziennie około 100 basenów, bo trening trzeba zrobić. I właśnie mnie to uradowało, że Robert Lewandowski cały czas jest ciągle w treningu, że jest nasycony i ćwiczy. Mam nadzieję, że witam podobnie. No i mam nadzieję, że Robert Lewandowski następny transfer do, znaczy w Barcelonie i także w ostatnim czasie. Co jest? A, dobra, już wróciłem, bo tutaj na chwilę mi zniknęła transmisja. Więc tak, Robert Lewandowski cały czas trenuje na wakacjach. Można powiedzieć, że wyznaje takie podejście do treningu jak Cristiano Ronaldo. To właśnie wybitnych piłkarzy jak Messi, Robert i także Zlatan Ibrahimowicz charakteryzuje to, że pomimo wieku to dalej chcą wygrywać i zdobywać gole. Pamiętamy, że wielu piłkarzy, którzy grali w Barcelonie i byli w Polskiego czy w innych klubach, no już tak fenomenalnie nie grali. W ostatnim czasie właśnie Robert Lewandowski nie tylko ćwiczy na siłowni, ale mogliśmy zobaczyć takie fajne filmiki na jego social mediach, jak strzela, zdobywa bramki i także ma taki specjalistyczny trening piłkarski. To mi się podoba, że właśnie Robert tak świetnie trenuje w wakacje, ale to właśnie jest sekret jego długowieczności i tego, że staje się coraz lepszym graczem, bo nawet w wakacje trenuje, ćwiczy. W tym momencie, kiedy wielu piłkarzy, tych nawet zagranicznych klubów, wyjeżdża na Ibizę, Majorkę, także do tego jeszcze na Santorini, czy także na inne wyspy, gdzie bawią się, imprezują, piją alkohol. Pamiętacie, jak były zawodnik Aston Villa i później właśnie Manchesteru City, Grealish pił, imprezował, pił wódę. No oczywiście później bardzo dobrze grał, ale wiadomo, Lewy jest zdecydowanie dalej niż ten piłkarz, choć z drugiej strony są tacy zawodnicy jak Żewłakow, Glik, Grosicki, którzy mówią o tym, że gdyby podchodzili do swojej kariery piłkarskiej lub w przeszłości by tak podchodzili jak Lewy, to by nie byli w stanie funkcjonować, bo jednak mieli coś takiego, że potrzebowali odpocząć. Robert Lewandowski nie tylko trenuje i przygotowuje się do nowego sezonu, moi drodzy, ale również w ostatnim czasie mogliśmy go podziwiać w garniturach Bossa, w okularach. Właśnie będzie reprezentował tą firmę. Cieszy mnie, że również właśnie Robert Lewandowski zdecydował się być twarzą Bossa. No właśnie po to był transfer do FC Barcelony kilka lat temu, bo wiadomo, że rynek niemiecki, Bayern Monachium i te rekordy, które bił, to był już pewnego, można powiedzieć, że to już był taki etap, że już po prostu nie miał takiej motywacji, pozostało mu bić jeszcze kilka rekordów, ale wiadomo, że na rynku hiszpańskim czy także w Ameryce Południowej, no nie mógł się pokazać, bo tam, gdzie właśnie wszyscy podziwiają Messiego czy Cristiano Ronaldo, no to Robert miał problem, a jak już do Barcelony się przeniósł, od razu te zasięgi jego na Instagramie skoczyły i na całym świecie go znają i to było coś pięknego, że w Barcelonie zdobywał gol za golem. Również Ania Lewandowska próbuje Robertowi dotrzymać kroku, moi drodzy, i również trenuje, ćwiczy, rozwija biznesy. Oprócz tego, że robi karierę w świecie fitness, po tym jak była, pamiętamy, sportsmenką, kiedy właśnie zdobywała medale jako karateka, to teraz realizuje się jako trenerka fitness, zastąpiła Chodakowską. Trochę wyrzuciła, no bo kiedyś wszystkie dziewczyny ćwiczyły właśnie z tą trenerką fitness, pasjonatką zdrowego stylu życia. Później Ania Lewandowska, no niestety ją trochę, tak jak powiedziałem, z tego biznesu zrzuciła, nie wiem, na drugie miejsce. I Ania Lewandowska nie tylko w ostatnim czasie otwiera siłownię w Barcelonie, ale też organizuje obozy, między innymi właśnie w Turcji. Powiem Wam szczerze, jestem zdziwiony, że w ogóle są chętni, żeby na takie wyjazdy jechać do Turcji za 14-15 tysięcy bez opłaconego przelotu, ubezpieczenia, tylko po to, żeby z Anią potrenować.
Powiedzmy sobie szczerze, można osiągnąć dobre efekty nie wydając takiej kasy, no ale wiadomo, zdjęcie z Anią i ćwiczenie w obecności żony Roberta Lewandowskiego dla wielu osób jest pewnego takim wyróżnieniem, więc można powiedzieć, że tutaj Lewandowska wyczuła żyłkę do interesu, no i pomnażają ten swój majątek, ale oprócz tego, że Ania Lewandowska trenuje i ćwiczy Welk, to i tak znalazła czas na to, żeby również z żoną Bednarka i także Mariną wyskoczyć na zabawę taką. Mężowie, Robert również Szczęsny i Bednarek spędzili w tym swoim męskim gronie ten czas, a dziewczyny balowały. Można było to podziwiać na Instagramie. Tak to właśnie wygląda, ale najważniejsze dla mnie było to, że Robert Lewandowski w ostatnim czasie rozmawiał z Kuleszem. Oczywiście Kulesza nie zdradził nam, o czym rozmawiali, ale wiadomo, że była to dyskusja na temat nowego selekcjonera. Tak jak Wam opowiadałem, ja chciałbym, żeby Jan Urban był tym szkoleniowcem. W ostatnim czasie na giełdzie nazwisk pojawia się pomysł Magiery. Dzisiaj rano, moi drodzy, znów posłyszałem o pomyśle na Brzęczek Piszczek, co pewnego rodzaju także by było fajnym pomysłem. Dziennikarze TV się z Bielicą skontaktować, ale oczywiście były trener Lecha Poznań nic konkretnego nie powiedział i tego trenera nie chciał w roli polskiego selekcjonera, bo powiem Wam szczerze, w roli szkoleniowca Lecha zawiódł mnie raczej tamten szkoleniowiec, gdy pracował w polskiej Ekstraklasie, był zapamiętany jako trener, który przegrywał. Oczywiście, będąc szkoleniowcem Dynama Zagrzeb, wygrywał mistrzowskie tytuły, również grał w Lidze Mistrzów, później prowadził Union Berlin, także ten zespół grał w Champions League, był trenerem Trabzonsporu, ale jednak nie był selekcjonerem i znów byśmy słyszeli o skandalozie, jak to miał w zwyczaju mówić, gdy Lech grał kiepsko w polskiej Ekstraklasie. Powiem Wam szczerze, że ja to uważam, że jeżeli chodzi o wybór selekcjonera polskiej reprezentacji, ten cały casting to jest pewnego rodzaju taka zasłona dymna Kuleszy. Prezes po związku cały czas nas tutaj myli tropy. Na początku mówi Urban, Magiera, Nawałka, Brzęczek. Później wydaje się, że ci szkoleniowcy się nie liczą. Mówi, że Urban jest za miękki. Skorża odmawia, bo wiadomo, robi karierę w Japonii jako trener Urawy. Później okazuje się, że Nawałka, no to już długo nie pracował, że raczej nie będzie szkoleniowcem. Papszun w Rakowie. Coś czuję, że jeśli nie Urban i Magiera, ewentualnie Bielica, to w 30 czerwca poznamy selekcjonera, który nas zaskoczy. Jestem ciekaw, czy tutaj jeszcze będąc na wakacjach w Kalabrii, w Italii, ciekawe, czy będę dla Was tutaj komentował wybór selekcjonera polskiej reprezentacji. Dzisiaj w południe próbowałem dla Was nagrywać live'a z basenu, ale niestety pogadałem mam 15 minut. Nawet powiem Wam szczerze, że ta transmisja była ciekawsza. Tutaj próbowałem wszystko zawrzeć to, co wtedy mówiłem, ale niestety zerwało i połączenie i tylko na kanale zostało 5 minut. Tak tradycyjnie będę czytał czat. Ciało, witam wszystkich tutaj słuchających. Hello, cześć, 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 witam, witam, witam. Witam, witam, witam. Jak oceniacie Roberta Lewandowskiego i jego przygotowania do nowego sezonu? Kto według Was będzie selekcjonerem polskiej reprezentacji? Już zebranie Polskiego Związku Piłki Nożnej już niedługo. Ja wcale nie zdziwiłbym się, gdyby właśnie tego 30 czerwca, po tym jak Kulesza zostanie znów po raz kolejny prezesem, to ogłosi nam, kto będzie nowym trenerem. Także witam, witam, witam. No, a jeżeli chodzi o skoki narciarskie, to cały czas skoczkowie przygotowują się do nowego sezonu. Tak to właśnie wygląda. Jeżeli chodzi o sprawy bieżące, to będzie przerwa w live'ach, bo jutro jadę na wycieczkę, więc piątek będzie kolejna transmisja. Jestem ciekaw, co wy ogólnie sądzicie o tym, że Robert Lewandowski tak przygotowuje się w czasie wakacji do nowego sezonu. Ja to wam wielokrotnie tutaj opowiadałem, że chciałbym, żeby ten i następny sezon grał jeszcze w Barcelonie. Mam nadzieję, że te przygotowania, które teraz poczynił, zaprocentują tym, że Laporta przedłuży z nim kontrakt, ale żeby tak się stało, to musi przynajmniej mieć podobny sezon taki, jaki był zeszły, no bo wiadomo, jaka jest hiszpańska prasa. Wystarczą dwa spotkania bez gola i Robert Lewandowski będzie krytykowany. Już będą pisać, że się skończył, ale na szczęście Flick jest tym trenerem. Lewy, jakby, no pamiętamy, odpuścił też zgrupowanie polskiej reprezentacji, co krytykowałem na kanale, ale za to dłużej wypoczywa. To była Ibiza, Majorka, teraz w Turcji. Przygotowuje się do nowego sezonu. No mam nadzieję, że odpuszczenie tego zgrupowania i także te kolejne treningi sprawią, że w nowy sezon znów wejdzie w takim dobrym stylu i to sprawi, że Laporta zdecyduje się z nim przedłużyć kontrakt, a potem moim zdaniem w wieku 38 lat Italia to byłoby dobre miejsce. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie.
Więc ja bym Roberta widział w Italii w barwach jakiegoś włoskiego klubu, nawet w wieku 38 lat za rok mógłby iść do Interu. Na miejscu Zahaviego bym tutaj właśnie szukał miejsca dla Roberta, bo to już Stany, Miami, MLS, to już okej, duże pieniądze, dobra emerytura, ale powiem wam szczerze, to już nie jest wielki futbol w Stanach Zjednoczonych, więc mam nadzieję, że Robert Lewandowski, tak jak Ribery, Luca Toni, Zlatan Ibrahimowicz, Roberto Baggio, czy nie tylko włoscy piłkarze, ale także ci zagraniczni wielokrotnie właśnie kończyli te kariery i grali do 40 lub albo już grubo po 40 w lidze włoskiej i dawali radę. I Dzeko teraz przecież razem z Piątkiem rywalizowali o koronę króla strzelców Ligi Tureckiej. Się w barwach Romy fenomenalnie gra, zdobywał bramki, więc Italia to dobre miejsce dla Roberta. Moi drodzy, pamiętajcie o łapkach do góry, także o udostępnianiu moich materiałów. Następny live będzie jutro, co jest piątek, następny live będzie w sobotę, więc aby nie przegapić żadnej transmisji, bądźcie na bieżąco. Życzę Wam udanego tygodnia. Do zobaczenia wkrótce. Hej!